Siemanko, witam Was wszystkich w również słoneczny, fajny dzień. Mamy koniec marca. No i ja jestem w drodze na mój pierwszy trening od sześciu miesięcy w mieście Berlin. Tak, sześć miesięcy minęło, odkąd rząd pozwolił mi z powrotem na negatywnym teście zadbać o swoje zdrowie. Dalej jest tutaj sytuacja nieskończona, ciągnie to się, a może być naprawdę nieciekawie, bo może mogą Was zmusić do tego, żebyście przyjęli substancję nieznaną. Yy, może wejść obowiązek. Tak minister zdrowia bardzo tego chce, chociaż same fakty yy, mówią same przez się, że owa substancja nie niesie, yy, nie chroni, nie zapobiega owej yy, chorobie. Mówię świadomie to, bo mam dużo znajomych wokół siebie, którzy są właśnie po tej substancji, przyjęli ją i chorują, ciężko chorują. Ja miałem dokładnie dwa dni to coś. Trzeciego dnia już się czułem lepiej, w czwarte, czwartego dnia poszedłem biegać na dwór. Dbaj o swoje zdrowie, odżywiaj się dobrze. Każdy przychodzi to coś, to jest uzależnione od twojego zdrowia, od twojej kondycji fizycznej, psychicznej. Każdy to przychodzi inaczej. W ostatnim odcinku właśnie rozmawiałem o tej siłowni, którą wybrać. Jeszcze się zastanawiałem. Dzisiaj idę do MARCFITu. Tutaj podpisałem umowę. Podpisałem taką umowę, że mogę w każdej chwili ją wypowiedzieć. trzydzieści pięć euro kosztuje miesięcznie. Taka mi się wydaje umowa na chwilę obecną dostosowania się do tej sytuacji, która panuje, bo może nasz ukochany rząd na pewno będzie kolejny lockdown i pozamykają i nie, i nie będziemy mogli dbać dalej o swoje zdrowie. Yy, dlatego w każdej chwili będę mógł wypowiedzieć. No i dalej wrócić do home office, bo wcześniej trenowałem yy, w domu, trochę na dworze i sporadycznie jak byłem w Polsce. Czułem się normalnie i tam mogłem pójść normalnie na siłownię. Ale to było bardzo sporadycznie. Takie można było powiedzieć wypady, które mi umożliwiały <laughs> nie zapomnieć jeszcze, jak się wykonuje ćwiczenia, czy yy, tej całej atmosfery, bo no, atmosfera na siłowni jest niesamowita.
Treningi w domu, wiecie jak to jest, czasami, <laughs> czasami te treningi trwają i trwają, potrafią do trzech godzin. Czasami siedziałem i nie zrobiłem treningu, bo to to, bo to tamto. Wiecie o co chodzi, jak ktoś trenował. No i trenowałem również na dworze, cardio wykonywałem gdzieś tam coś. Starałem się mniej więcej dbać o to. Dzisiaj jest ten pierwszy dzień. Zrobię delikatnie nogi, żeby się nie zajechać, troszeczkę cardio, no i wystarczy. No i tak powolutku będę sobie wchodził w ten cykl treningów. No i będę się cieszył. Trzeba się cieszyć dzisiaj e, <laughs> codziennie, każdym dniem, bo to wiecie, nie wiadomo co będzie, e, nie wiadomo co rząd tutaj wymyśli, ale nie o tym. Ja wchodzę na siłownię i lecimy.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Zaczynamy od dwóch. Lekki ciężar, czucie mięśniowe, żeby troszkę rozgrzać ten układ krwionośny, mięśnie, ścięgna. Drugie ćwiczenie sobie zrobię zwolna maszyna, łydki. No i tak będę sobie po kolei przechodził z maszyny do maszyny.
Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot.
To łydki zrobione. Kolejne ćwiczenie zrobię na suwnicy. Coś będzie na przód, na czworogłowę. Ale jest problem, bo nie ma ciężaru. Jest pełna sala ludzi, nie ma ciężaru i muszę chłopaki zorganizować temat. Słuchajcie.
Just tell me that I can and I'll show you things that you Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Uff, ale gorąco. Krótki trening. Robię po e, trzy serie każdego ćwiczenia. E, suwnicę i delikatny ciężar. Z piętnastu powtórzeń schodzę na dwanaście. E, tak przytrzymuję. Do dwunastu powtórzeń. Robię suwnicę, teraz przechodzę na następną. E, później zrobię wyprosty nóg. I co tam jeszcze zobaczymy, co tam zostanie. Na pewno łydki stojąc i e, no i jeszcze na, na dwójki e, coś się zrobi, coś pościągamy na dwójeczki. Lekko brzuch, no i pójdę jeszcze na kardio delikatnie, nie? Tak do, do pół godzinki.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be
Czwórki, czwórki, gdzie są czwórki? Na maszynę. Ostatnie ćwiczenie. Czwórki na maszynie i to było na tyle na czworogłowe. Uda, moi drodzy. Wchodzimy na maszynę i ciśniemy.
I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
To po piętnastu powtórzeniach po pierwszej serii zmieszam sobie ciężar.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate This, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall.
O, co zrobię jeszcze? Ostatnie ćwiczenie na tą, na dwójki, żeby jeszcze rozciągnąć tą tylną taśmę i na dzisiaj kończymy. A, no i jeszcze cardio. Do pół godziny.
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking fight.
Uff, nic mordy. Zostało mi bieganie i kończymy.
You don't have to like me, got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, pushing till